W każdym meczu nie będziemy faworytami, bo mamy młodą drużynę, dopiero tutaj co niektórzy debiutują, a pokazaliśmy się dzisiaj z dobrej strony, oprócz tego, że charakter, zaangażowanie, wola walki, to też pograliśmy w piłkę, kilka akcji fajnych zagraliśmy i cieszy to zwycięstwo. Też w tym tygodniu poświęciliśmy na grę w ataku pozycyjnym, na doskonalenie pewnych elementów takich taktycznych i cieszę się, że to też miało miejsce tutaj, funkcjonowało w meczu.
Nie chcę na gorąco, unikam analiz na gorąco, nie chciałbym na gorąco analizować, bo na gorąco można powiedzieć różne słowa. Obejrzę mecz, to będę mądrzejszy. Dzisiaj się na razie wstrzymam z ocenami.
No bardzo się cieszę, że już chyba, nie wiem, po 4 czy 5 latach udało się zwyciężyć. Nie ukrywam, że chyba byliśmy na boisku lepszą drużyną, bardziej nam zależało na zwycięstwie. W pełni zaangażowani wyszliśmy na ten mecz, no i cieszę się jak cholera z wygranego meczu. Prowadziliśmy grę w tym meczu, Potem udane kontry, prawda? Cały czas mieliśmy więcej sytuacji, stwarzaliśmy zagrożenie pod bramką OKS-u. Tak strasznie się cieszę, że w ogóle byłem dzisiaj kapitanem. Zawsze o tym marzyłem, żeby być kapitanem w Mazurze, jestem wychowankiem tego klubu. No i żeby oby tak więcej takich meczy było.